Witam w moim pierwszym odcinku z Battlefielda trójki. Mówiłem, że będzie Battlefield, jest Battlefield. Przepraszam, jeszcze sobie tylko przyciszę trochę dźwięki. Okej. I tak, pierwszy odcinek z Battlefielda. No. I będziemy sobie grać tak te 12 misji. Jakby co, to ja robię to na ślepo. Gram na normalnym poziomie trudności i no tak. Pierwszą misję już grałem i no i po prostu już umiem ją przejść. Z tym nie wiem, jak będzie. Drugą też już grałem, bo chciałem zobaczyć, jak to wszystko wygląda. No i tak. Miał być Battlefield, jest Battlefield.
Jakby co, to mogę trochę lamić tutaj. I wiecie, nie wiem co czasem co mówić. Okej. No i tak. Dobrze, tu będzie chyba filmik, ja już się... A nie, tu jest jeszcze jedna misja. O, tak. Sorry, że musicie tak czekać, ale... Dobra, ja to przewinę. Okej, już jestem. Teraz jest filmik, to ja już się zamykam. <clears throat>
Może być? Ja. Kim jesteście? Pracujecie dla CIA?
Dzień dobry, sierżancie Blackburn.
Kiedy mi wreszcie powiecie, co tu się dzieje?
18 godzin temu odebrałem telefon z Departamentu Bezpieczeństwa z informacją, że mają w areszcie żołnierza, z którym powinienem pomówić. Chodzi o atak terrorystyczny na Nowy Jork. Żołnierz utrzymuje, że wie, jak mu zapobiec. Najlepsze jest to, że według niego do zamachu ma dojść już dzisiaj. I oto jesteśmy. Powinieneś się przespać po przylocie. Wyglądasz jak gówno. Kto to jest?
To Salomon.
A ty nadal wierzysz, że planuje zaatakować w Nowym Jorku?
A wy nie?
Dlaczego?
Bo tak powiedział.
Czytałem akta. Próbuję ratować swój tyłek. Nie wie, co nas interesuje.
Chwila, wysłuchajcie mnie. Później mnie pogrzebiecie.
Nie musimy cię grzebać. Już jesteś martwy. Nie wie, co nas interesuje.
Spokojnie, poczekaj. Chcę pójść tym tropem. Pomożesz nam złożyć do kupy scenariusz ataku, sierżancie. Jeśli będziesz współpracować, może wydobędziesz się z szamba, w którym tkwisz po same uszy. Jedyne, co musicie, sierżancie Blackburn, to wypełnić białe plamy. Jasne?
Kiedy po raz pierwszy usłyszałeś o Salomonie i PLR?
9 miesięcy temu. Podczas operacji Łamacz Mieczy w irackim Kurdystanie.
Dobra. Słucham.
No tak.
Go tell that long-tongued liar. Go and tell that midnight rider. Tell the rambler, the gambler, the backbiter. Tell him that God's gonna cut him down.
Szajbus 1-3, tu dowódca Szajbusów. 2 kilometry do rubieży wyjściowej. Odbiór.
Przyjąłem.
Ej, wy też już kurwa nie wiecie, co my tu robimy?
Przestań zbywać hipisa, Montes!
Tak tylko mówię, jeśli chodzi o PLR, powinniśmy teraz być w Iranie, a nie w Iraku.
Oni przechodzą przez granicę, stary. PLR to kozacy, łapiesz? Większych od nich ze świecą szukać.
Szajbus 1-3, tu dowódca Szajbusów. Sytuacja jest zmienna. Jak najszybciej udajcie się do punktu zbornego.
Tu 1-3. Przyjąłem.
Kurwa, czemu się zatrzymujemy? Nasz cel znajduje się 20 kilometrów stąd.
Nie wiem, Montes. No, panowie, wszyscy wysiadać. Dobra, idziemy. Jazda! Chyba spóźniliśmy się na imprezkę. Gdzie porucznik?
Tutaj, w prawo.
Dzięki! Zastanawiasz się czasem, czemu w tej części świata wszystko się tak ciągle pierdzieli?
No i będziemy mieć trochę dłuższą misję niż wcześniej, bo ta pierwsza misja to był taki samouczek jakby. I chyba zrobię chyba ten part na... Zrobię chyba ten odcinek na części.
Panowie, witam. Jak wiecie, przebiły się tu do nas jednostki PLR z Iranu. Robi się nieciekawie. Przypominam, że obywatele tego kraju nie są naszymi wrogami. Są nimi żołnierze PLR. O 9:30 straciliśmy kontakt z oddziałem Żmija. Mieli zbadać sprawę rzekomego ładunku wybuchowego w pobliżu bazaru Spinca. To ta gorsza część miasta. Nie wykluczamy udziału PLR. Macie udzielić wsparcia zaginionym żołnierzom, a jeśli będzie trzeba, wezwać śmigłowce ewakuacyjne. Jesteście oddziałem szybkiego reagowania. Liczę na was. Znajdźcie tych żołnierzy.
Bierzemy się za to. Chodźmy!
Okej, i tutaj chyba będzie taki moment,
Panowie, jesteśmy w niedoczasie. Poszukajmy tego patrolu.
że będzie autozapis i ja
Mamy jakieś dane na temat wroga gąsienicy? Spodziewajcie się najgorszego.
skończę zaraz nagrywać. I zrobię to na części.
Naprzód!
I oczywiście nagram te dwa odcinki i to już będzie pełna część. I tam to już zrobię do końca misję w następnym odcinku.
Identyfikować cele!
Co to jest? Szkoła?
Kurwa, ciągle zapominam, że tam skąd pochodzisz, szkoły nikt na oczy nie widział. Trzymać się razem! Rozglądać się!
Co to było?
Rząd. Szeroka ta ulica. Zniknął. Trójka! Black, ty i Matkowicz weźmiecie drzwi po prawej. Idę. Bierz dupę w troki, Black, już!
Dobra. Tutaj... Kurde. Okej. Ja chyba tutaj skończę nagrywanie i zobaczymy się w następnym odcinku.
Ani jednego cywila. Nie podoba mi się to.
To na dzisiaj to by było na tyle i cześć.